Pierwszy wieczór, kiedy nie ma Zygmunta, mała już poszła spać, a ja nie wiem, co <laughs> mam ze sobą zrobić. Z jednej strony mam dużo pracy, także będę musiała się za to zabrać, a z drugiej strony włączyły mi się jakieś smutki, takie, wiecie, te pierwsze. No nic, usiadłam sobie tutaj na kanapie, mam zeszyt, mam telefon i planuję całą rozpiskę na tydzień pod kątem zarówno pracy, jak i też ostatnio, słuchajcie, zaczęłam sobie rozpisywać posiłki mniej więcej, a teraz będę też gotowała tylko dla siebie i dla Julianki, więc chcę to zrobić jakoś tak z głową, żeby tego jedzenia nie wyrzucać, nie marnować. Muszę po prostu bardziej teraz przemyśleć zawsze temat zakupów i właśnie ewentualnych posiłków, a czas tutaj mi umila Aromatly. To jest już któraś, jak wiecie, moja współpraca z tym produktem i jest to jedna z tych rzeczy, którą naprawdę bardzo lubię, bo to jest tak naprawdę gadżet, który jest ładny, który może sprawić dużo przyjemności takiej zapachowej w domu, odświeża nasz dom, sprawia, że ładnie w nim pachnie, a dodatkowo, o czym już niejednokrotnie się przekonaliśmy, ma też funkcje takie bardziej lecznicze, wspomagające i wiele razy nam już pomógł, kiedy mieliśmy katar albo taki kaszel duszący. To są po prostu konkretne olejki, których możemy użyć do takiego dyfuzora, jak choćby eukaliptusowy czy sosnowy, które będą nam te objawy łagodziły. No a o aspekcie wizualnym, jak właśnie ten unoszący się płomień, ala płomień, nie muszę wspominać, bo to naprawdę robi całą robotę i słuchajcie, nie ma nic fajniejszego jak zasypiać właśnie przy odpalonym tym dyfuzorze, gdzie dodatkowo to światło pomarańczowe ułatwia nam zasypianie i czujemy się bardziej zrelaksowani i odprężeni. Mówię też o tym dlatego, ponieważ właśnie teraz możecie kupić ten dyfuzor w rekordowo niskiej cenie, ponieważ to jest sto dwadzieścia dziewięć złotych właśnie za ten model. I uważam, że jeżeli zdecydujecie się na zakup, to naprawdę będzie rzecz, która będzie towarzyszyła Wam codziennie. U mnie nie tylko ten dyfuzor jest w użyciu, ponieważ ostatnio zarówno w kuchni i w łazience używam nieco innego modelu. I to jest model ceramiczny, zupełnie inny od tego, ale również przepiękny i daje naprawdę bardzo fajny klimat. Dodatkowo też nawilża powietrze, co jest niewątpliwie kolejnym atutem. I co ważne, ten model dyfuzora możecie również dostać w bardzo atrakcyjnej cenie, także zostawiam Wam oczywiście linki standardowo na dole i miłych zakupów. Aha, i obojętnie do którego modelu, koniecznie olejek pomarańczowy. Zaufajcie mi, to jest najpiękniejszy zapach, który może zagościć w Waszym domu.
Vloga zaczynam od rozpakowywania <laughs> paczek, bo dzisiaj odwiedził nas kurier i mm, przyszedł stolik dla Julianki. Pytałam Was ostatnio na Instagramie o dwie rzeczy, o Kitchen Helpera i o stolik dla takiego malucha. I w sumie kupiłam ten, którego poleceń było najwięcej. Obawiam się, że on może być jeszcze za duży dla Julianki, ale jest na to patent, jak go obniżyć. Zobaczymy. Udało się złożyć, stolik wygląda tak i ja zdecydowałam się na ten Flosat, chyba tak, z Ikei. On jest bardzo przemyślany i fajny, również pod kątem starszych dzieci, dlatego że możemy tą pokrywę tutaj sobie otworzyć i dokupiłam takie dwa pojemniki. Tutaj jak dziecko jest starsze, możemy dać jakieś zabawy sensoryczne, ciastolinę, plastelinę, albo może to po prostu posłużyć jako schowek, przykładowo na kredki. A tak to możemy to po prostu zamknąć i służy nam jako stolik. Jeszcze czekam na krzesełko, bo zamówiłam je z innej firmy, Baby Wood, chyba coś takiego. Jeżeli przyjdzie w tym tygodniu, to też Wam pokażę. Bo ja osobiście, przyznam szczerze, miałam problem ze znalezieniem odpowiedniego <laughs> krzesełka do tego stolika, a nie chciałam tego takiego stołka z tej samej jakby serii Flisat. Z tego względu, że chciałam mieć krzesełko z oparciem, więc szukałam odpowiedniej wysokości. E, także pokażę, bo może komuś się przyda. Ja wybrałam tę wersję z imieniem jeszcze z tyłu, więc tam chyba dodatkowe dwa trzy dni oni potrzebują na zrealizowanie tego zamówienia, ale tych krzesełek jest dużo tam właśnie u nich na stronie. A tak swoją drogą, słuchajcie, dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy nie ma Zygmunta. E, wczoraj właśnie już pojechał i mieliśmy taką, taką smutną chwilę, no wiadomo, więc to nie był czas w ogóle na nagrywanie, w życiu bym czegoś takiego nie nagrywała. I ja wiem, że on za kilka dni tutaj będzie z powrotem i wiem, że może komuś się wydawać, że o jacie ta rozpacza, bo nie będzie tam męża widziała przez kilka dni. Ale my ogólnie rzadko kiedy w naszym związku się <laughs> rozstawaliśmy. Po prostu nie było takiej potrzeby. Dosłownie przez cały związek były dwie takie sytuacje, a jesteśmy już bardzo długo ze sobą. Były dwie takie sytuacje, jedna chyba trwała dwa tygodnie i to było lata, lata temu.
Jak Zygmunt wyjeżdżał do Stanów i później dopiero ja do niego dolatywałam. A druga sytuacja była związana z jego jakąś wcześniejszą pracą, gdzie nie było go cztery dni. Więc my nie jesteśmy w ogóle przyzwyczajeni do tego, żeby się rozstawać na więcej niż jeden dzień i w ogóle jeszcze na noc. Poza tym ja też uważam, że trochę inaczej się takie rzeczy odbiera w momencie, kiedy są dzieci, bo tutaj jeszcze dochodzi aspekt jego tęsknoty za Julianką, co w stu procentach jest zrozumiałe i wydaje mi się, że no tego w ogóle nie muszę tłumaczyć, myślę, że rodzice zrozumieją. Ale też aspekt taki mój, że Julianka nie widzi taty po prostu na co dzień i dzisiaj było mi tak strasznie przykro, jak ona się obudziła, otworzyła oczy i zaczęła właśnie wołać tata, tata i patrzyła do łóżka, że go nie ma, o co chodzi. Oczywiście szybko ją zagadałam i było okej, no bo Julianka jeszcze jest w takim wieku, że nie rozpamiętuje tego po prostu i przede wszystkim, wiecie, no nie powie, że tęskni, no nie, nie nazwie tego. Ale na pewno ten tata gdzieś tam chodzi jej po głowie cały czas, bo po prostu go wspomina. Także też dlatego ta decyzja o tym życiu na dwa domy, jak to nazwałam w poprzednim vlogu, no bo nie wyobrażamy sobie takiej sytuacji długo. Chcemy tak naprawdę, żeby taki stan rzeczy trwał jak najkrócej, ze względu na dobro Julianki, chcemy, żeby Zygmunt był obecny na co dzień w jej życiu i też dla dobra naszego małżeństwa, no bo tak jak mówiłam, my nie jesteśmy w ogóle przyzwyczajeni do czegoś takiego, żeby żyć osobno i widzieć się tam, nie wiem, w weekendy na przykład. Wiem, że takie związki też są i ja tego nie krytykuję, bo są różne sytuacje w życiu i może, nie wiem, gdybym poznała Zygmunta i on by od początku miał taką pracę, to po prostu to byłoby dla nas czymś normalnym i byśmy nawet nie mieli się do czego przyzwyczajać. Po prostu taka by była nasza rzeczywistość. No ale właśnie jest inaczej, dlatego nie ukrywam, że jest ciężko i ta tęsknota <laughs> jest naprawdę duża. To jest dopiero jeden dzień. No ale nic, będzie dobrze, wiemy po co to robimy. To nie jest żaden nasz wymysł, ale są to po prostu, jak powiedziałam już w poprzednim filmie, ciężkie decyzje, które zaprowadzą nas do cudownego miejsca w życiu. Moi drodzy, moi drodzy, jeszcze jest takim tematem tutaj do Was, bo powiedziałam też w ostatnim weekly vlogu, jak nagrywałam, w sumie nawet na początku, że wybieram się na badania kontrolne i co się wydarzyło? Muszę Wam o tym powiedzieć. Dokładnie osiemnastego listopada wybrałam się na badania krwi. Moja morfologia wyglądała wtedy tak, nie powiedziałabym, że źle, ale nawet czat G P T ładnie mi <laughs> to nazwał, że jest to morfologia człowieka, który nie jest jeszcze w jakimś złym stanie, ale już organizm krzyczy, żeby o siebie zadbać. Hemoglobina była na granicy. Moje żelazo wynosiło wtedy czterdzieści trzy, z tego co pamiętam, i to był wynik zdecydowanie poniżej normy. No i przede wszystkim kiepsko się czułam. Wypadały mi włosy, czułam się słabo, miałam zawroty głowy, a że miałam już też wcześniej styczność i z niedoborami żelaza, no to wiedziałam też, że prawdopodobnie te wszystkie sygnały, które wysyła mój organizm, to jest właśnie ta przyczyna.
I ja poniekąd celowo poszłam wtedy na te badania osiemnastego listopada, ponieważ to był też dokładnie dzień, chyba dzień później, z tego co pamiętam, włączyłam moją suplementację z firmy, z którą współpracuję jako partner biznesowy. Zaczęłyśmy razem z Julianką stosować te produkty, nawet Zygmunt się też dołączał, chociaż on był, nie był w tym w ogóle regularny, jeśli chodzi o ten konkretny jeden suplement, który mi pomógł. I właśnie ostatnio wybrałam się na badania po mniej więcej półtorej miesiąca i moje żelazo wyniosło, nie chcę Was teraz skłamać, bo nie pamiętam dokładnego wyniku, ale gdzieś tutaj Wam się wyświetli, to było chyba sto pięćdziesiąt sześć czy sto trzydzieści sześć, coś takiego. I mimo że ja wcześniej zaczęłam się już dobrze czuć, przestały mi wypadać włosy w takich ilościach jak wcześniej, przestałam mieć te zawroty głowy, to było dla mnie najgorsze i takie najbardziej niebezpieczne nawet chyba bym powiedziała. Mm, zaczęłam po prostu mieć więcej siły, przestałam być tak senna, a ten wynik utwierdził mnie tylko w tym, że to, co suplementuję i co przyjmuję, działa. I ja wiem, słuchajcie, że w dalszym ciągu w tych czasach suplementacja to jest widzimisię według niektórych. To jest niepotrzebne faszerowanie się jakimiś tam substancjami, dla niektórych chemią i tak dalej, ale uważam, że ludzie, którzy mają taką opinię, po prostu nie mają wystarczającej wiedzy na temat produktów. Suplementy, które ja przyjmuję i które można u mnie kupić, to są suplementy przede wszystkim w stu procentach naturalne. Mają potwierdzoną skuteczność, a dodatkowo przykładowo ten, który pomógł mi podnieść żelazo, jest objęty gwarancją satysfakcji. Jeżeli nie działa, dostajesz zwrot pieniędzy. I a propos, a propos właśnie muszę sobie zrobić <laughs> dawkę tych shotów. Słuchajcie, to jest w ogóle hit. Zygmunt przed wyjazdem zbił dwa kieliszki. <laughs> Ja ostatnio zbiłam jeden. I tym sposobem zostaliśmy bez kieliszka. I patrzcie na to. To jest em, kieliszek na jajko. Ale da się, da się. Ja już mam wprawę w nalewaniu tego i jestem w stanie ocenić bez tej miarki, jaka to jest ilość, bo piję to już, tak jak mówię, no od ym, połowy mniej więcej listopada. I do tego obowiązkowo witamina C. Warunki dzisiaj są na zewnątrz znowu tak tragiczne, że <laughs> masakra. Najgorsze jest to, że miałam jechać do sklepu, ponieważ nie mamy absolutnie nic już. To znaczy, no, dla Julianki jeszcze ewentualnie coś się znajdzie, ale dla mnie <laughs> bardzo ciężko. Ale chyba całą noc padał śnieg. I wiecie, u nas też jest tak tutaj na wsi, że to nie jest tak jak w mieście, okej? Właśnie rozmawiałam z moimi rodzicami i e, wspominali, że u nich jest, jest w miarę okej, a tutaj po prostu te drogi są bialutkie i oczywiście jeżdżą pługi, ale wydaje mi się, że to jest inny <laughs> zupełnie wymiar odśnieżania na wsi. No nic, zobaczymy później, jest wcześnie, bo jest dopiero ósma rano.
Mm, więc zobaczymy, jak to będzie, jak zaczną po prostu jeździć pługi. Na szczęście mamy mleko do kawy, to jest e, bardzo ważne i gdybym tego mleka nie miała, to myślę, że byłabym skłonna ubrać siebie, ubrać Juliankę i iść po prostu do sklepu na nogach. E, tym bardziej, że jest chyba zero stopni, więc nie najgorzej. Dobra, cofam to, właśnie zobaczyłam, że jest minus pięć, także nie poszłabym do sklepu. A co tu za orkiestra gra? Julianka uwielbia się bawić tą orkiestrą i naprawdę coraz bardziej już czai. Dasz mamie też? Co ty na to? Mama zjadła. Aha, chociaż to czekaj, mama ci pomoże. Zabieraj teraz i przekładaj. No, ale te już mogą zostać. Popatrz, ile masz. Bardzo dużo już masz. My dalej suszymy w tej suszarce na owoce. Właśnie najczęściej banany i jabłka, bo to są ulubione teraz owoce suszone Julianki. I powiem Wam szczerze, że to był tak dobry zakup, naprawdę, tylko musieliśmy trochę zmienić ustawienia temperatury, żeby ona była mniejsza, żeby po prostu te owoce nie traciły witamin, no bo to by było bez sensu. Więc naprawdę z mojej strony bardzo duża polecajka. Mama ma zabrać? Idziemy do pokoju? Super, no to chodź. Jest, słuchajcie, kolejny dzień. Właśnie sobie siedzę yy, i pracuję nad kolejnym filmem. Też nagrywałam teraz przy okazji, stąd takie <laughs> oświetlenie za mną. Yy, I słuchajcie, nagrywam teraz coś. Zobaczycie to za jakiś czas, ten format. Ale nagrywam coś, z czego naprawdę jestem zadowolona. I słuchajcie, pierwszy raz teraz nagrywam coś, że z jednej strony wychodzę bardzo z mojej strefy komfortu, a z drugiej strony mam takie poczucie robienia czegoś okej, po prostu. Nie wiem, nie chcę Wam tutaj za wiele zdradzać, zobaczycie na pewno to już niedługo u mnie na kanale i na pewno I na pewno chciałabym, żeby powstało z tego co najmniej kilka filmów. Zobaczymy, jak w ogóle ta, ta seria się przyjmie. W każdym razie dzisiaj jest taki dość zakręcony dzień. E, strasznie rozbiegło mi się to <laughs> przed południe, jest już dziesiąta, więc zaraz będę robiła śniadanie. I też jest u mnie moja mama, więc fajnie, bo właśnie bawi się z Julianką, dlatego miałam przestrzeń, żeby nagrać. Jedziemy też dzisiaj w odwiedziny do drugiej babci i tak naprawdę jutro już Zygmunt będzie w domu. Julianka, słuchajcie, codziennie, dosłownie co rano go wspomina i szuka go od razu w łóżku i pyta się o tatę, więc chyba tęskni. Na pewno <laughs> tęskni, ja na pewno. Kurczę, no nie jest to wszystko takie łatwe, ale z drugiej strony mam wrażenie, że przy Juliance się, słuchajcie, tyle dzieje dookoła i jakoś tak nie odczuwam tego czasu.
Y, bardzo szybko to zleciało, także oby tak cały czas było. Wydaje mi się, że też jest trochę inaczej właśnie przy dzieciach, a jak tych dzieci nie ma, bo jednak mimo wszystko właśnie te dzieci bardzo wypełniają nam ten czas i wiecie, często nie mam w ogóle czasu się zastanowić po prostu <laughs> nad tą moją tęsknotą za Zygmuntem. Łapiemy się w jakichś tam tylko wybranych momentach w ciągu dnia, żeby po prostu pogadać na kamerce, czy po prostu przez telefon. A tak to ten dzień naprawdę zasuwa niesamowicie, bo przede wszystkim cały czas jest, wiecie, coś do zrobienia. Znowu padał śnieg, więc znowu jest biało wszędzie i ogólnie fajnie, no fajnie, że jest taka zima. Myślę, że w weekend weźmiemy Juliankę na sanki, chyba że, bo też jest taki plan, pojedziemy na działkę w górach, a tam jak pojedziemy, na pewno Was tam wezmę z kamerą. E, tym bardziej, że to będzie element tego vloga, e, którego teraz oglądacie, bo tam po prostu zawsze, jak jeździliśmy, było śniegu, słuchajcie, potąd <laughs> czasami dosłownie. E, także taką prawdziwą zimę tylko tam właściwie mogliśmy oglądać, e, więc w tym roku myślę będzie podobnie. W zeszłym roku, taka ciekawostka, to był pierwszy raz, gdzie nie było tam prawie że śniegu i to było <laughs> takie mega dziwne, mm, więc możliwe, że tam pojedziemy. A jeżeli nie, to tutaj gdzieś pojedzimy, pojeździmy po prostu sankami z małą i będziemy się na pewno cieszyć wspólnym weekendem. A ja teraz uciekam robić śniadanie, bo już zrobiło się naprawdę późno. Właśnie sobie robię sałatkę, moją ulubioną. Pamiętam, że słuchajcie, kiedyś jadłam to non-stop. I to jest sałatka z takim miksem sałat, awokado. Do tego daję jeszcze y, takie dwa plasterki szynki pocięte po prostu w y, kosteczkę. Trochę sera żółtego, najlepszy w ogóle jest Liliput z Lidla. Y, I do tego kukurydza i oliwa z oliwek. I to jest najlepsza rzecz na świecie, najlepsza kolacja. Ale co Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie, moje ostatnie YouTube'owe <laughs> odkrycie. Y, kanał mister Trippin. Nie wiem, czy Wy kojarzycie, to jest polski kanał jak coś, żeby Was nazwa nie zmyliła. On mi się, słuchajcie, wyświetlił jakoś, nie wiem, przed Sylwestrem chyba. I bardzo mnie zaciekawił tytuł jednego filmu. No i włączyłam i ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest Polak, no nie, na początku. Tym bardziej, że film zaczął po angielsku. O co chodzi w tym kanale? Facet podróżuje po głównie Ameryce Środkowej, Ameryce Południowej, też Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko. I nagrywa, i nagrywa głównie content opierający się na pokazaniu rzeczywistości, jak, dzia- jak działają y, na przykład gangi i takie kultury, mm, jakby to powiedzieć, szemrane kręgi, y, na przykład w danym stanie albo w Kolumbii na przykład. I powiem Wam szczerze, że to jest tak wciągające, a gościu po prostu ma... Naprawdę śmialiśmy się nawet z Zygą, że albo ma duże, wiadomo co, albo yy, Mały mózg. <laughs> Bo on dosłownie wchodzi w kręgi tych ludzi, ale mam na myśli to, że przykładowo na jednym filmie pojechał, to było w Ameryce Środkowej, nie jestem pewna w, jakiej, w jakim mieście, Belize chyba, zapoznał się z głównym mm, szefem gangu, który tam działał i dosłownie przeprowadzał z nim wywiad, zadając mu pytania bardzo wprost, yy, bardzo wprost, a tamten wymachiwał mu bronią przed twarzą. W sensie, wiecie, odpowiadał i wymachiwał. I on jeszcze poszedł z nimi do opuszczonego domu w nocy yy, z tym gangiem. Naprawdę bardzo ciekawy kanał i on też nagrywa chyba jakieś materiały mm, dla T V N Turbo i to jest chyba jego główna praca. Tym bardziej, że jego YouTube ma zaskakująco małą ilość subskrypcji, jak na tego typu content, bo to jest chyba sto parę tysięcy mm, subskrypcji. Filmy, no to tak różnie, kilkaset tysięcy, ale czasem nawet kilkadziesiąt, także jeśli nie znaliście tego kanału, koniecznie teraz idźcie i obczajcie jego filmy, bo mm, i zobaczcie najpopularniejszy film na jego kanale, to jest właśnie ten, o którym powiedziałam przed chwilą. Zobaczcie, co ten gość robi, bo wow, <laughs> naprawdę wow, a przy okazji można poznać serio mm, takie ciekawostki ze świata właśnie innych kultur, powiedzmy. Na, nawet właśnie takie ciekawostki z kręgów jakiegoś tam gangu działającego, nie wiem, w Chicago, dajmy na to, gdzie, wiecie, my wiemy tyle, ile przeczytamy gdzieś tam w wiadomościach, czy w książkach, w jakichś reportażach i tak dalej, a on naprawdę wchodzi w te kręgi, rozmawia z tymi ludźmi i można się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć i zrozumieć pewne schematy, zależności i tak dalej. Także taka moja polecajka i moje jedno z najświeższych odkryć. Ja już dosłownie obejrzałam większość filmów na jego kanale. Bardzo podobał mi się też materiał o Kolumbii i o tym, jak działają tam kobiety i jak yy, okradają mężczyzn. I sałatka wygląda tak, ja lubię zawsze dać dużo kukurydzy. Do tego teraz oliwa z oliwek. Polewam sobie to wszystko w ten sposób i używam jeszcze troszkę soli, która właśnie mi się skończyła. Użyję takiej himalajskiej, ale właśnie jesteśmy, słuchajcie, na wykończeniu wszystkich soli, jakie mamy, z prostego powodu, już Wam pokazuję. Sól kłodawska, tylko takiej teraz będziemy używać. Poczytajcie sobie więcej po prostu na ten temat, dlaczego właśnie sól kłodawska jest najlepsza i dlaczego warto mm, po nią sięgać, a nie po te wszystkie inne. Także ja tutaj mam jeszcze trochę soli himalajskiej, zużyjemy to, a później otwieramy właśnie kłodawską.
I tak jak zapowiadałam wcześniej właśnie we vlogu w tygodniu, przyjechaliśmy na działkę w górach naszą i jest tutaj, słuchajcie, prawdziwa zima. Nawet musieliśmy auto zostawić niżej, bo wszędzie tutaj jest śnieg. Jest naprawdę przepięknie, a przy tym, jak możecie zobaczyć, jestem tak ubrana, bo świeci takie słońce, jest naprawdę ciepło. Kocham taką zimę, kocham, ale na taką zimę chyba jest szansa tylko właśnie w górach. Zabraliśmy też na szczęście sanki, więc mimo że musieliśmy zostawić na dole samochód, wow, <laughs> zapadam się w tym śniegu, jak chodzę dosłownie. Mimo że musieliśmy zostawić samochód, to przyjechała po prostu tutaj na sankach, wyciągnął ją Zygmunt, więc fajnie, że o tym pomyśleliśmy. I póki jeszcze świeci to słońce, to korzystamy z przepięknej pogody. Nie będziemy niestety długo, ponieważ ja mam trochę pracy. Teraz też jak w tygodniu nie było Zygmunta, no to jakieś tam małe takie zaległości mini, mini mi powstały i po prostu dzisiaj muszę to ogarnąć. Tym bardziej, że jutro z moim założeniem nie chciałabym robić nic, tylko mieć w stu procentach czas dla rodziny. Jeszcze ciekawostka jest taka, że kiedyś, słuchajcie, jak tutaj przyjeżdżaliśmy, to śniegu, mówiłam Wam to już, potrafiło być naprawdę po pas dosłownie, że nie dało się chodzić. I pamiętam, jak jeździliśmy tu jeszcze z Bąblem, to Bąbla w ogóle nie było widać. Mhm, już dostałam prawie śnieżką. Kolejny raz. Jest chodź. Moi drodzy, rozumiecie, że dzisiaj jest niedziela. To jak ten tydzień zleciał, to ja naprawdę nie mam pytań. A część tygodnia byłam sama z małą, no bo Zygmunt już wyjechał, później wrócił, więc w ogóle nie nagrywałam, bo chcieliśmy nacieszyć się sobą po prostu, rodzinnie. Nawet wczoraj, jak byliśmy w górach, to mimo, że miałam ze sobą kamerę, w ogóle jej nie włączyłam i nagrałam jakieś pojedyncze ujęcia telefonem. Więc ja w sumie do końca nie wiem, słuchajcie, <laughs> jak ten vlog będzie wyglądał. Mam nadzieję, że coś z tego stworzę. Najwyżej po prostu będzie krótszy, bo jednak chcę zachować tą regularność tygodniową, bo później ten materiał mi się pomiesza. To, co nagrałam do tej pory, może trzeba będzie wyrzucić do kosza, a nienawidzę marnować materiału. Także zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy tego typu tydzień jest za nami i teraz kolejny taki. Tak, tak będzie wyglądał każdy nasz tydzień przez najbliższy czas, dopóki po prostu my też się nie przeniesiemy do Wrocławia. Zygmunt teraz pojechał jeszcze odebrać paczkę z paczkomatu i po jakieś pieczywo na śniadanie, ponieważ nie mamy absolutnie nic. Wczoraj wróciliśmy pod wieczór. Nie pomyśleliśmy nawet o tym, żeby pojechać gdzieś do sklepu właśnie po tej wycieczce w góry i zostaliśmy z niewieloma <laughs> produktami w lodówce, a coś trzeba wymyślić na śniadanie.